Książę Harry załamuje się na sali sądowej po szokujących wynikach testu D N A Archiego. Wyobraź sobie surową salę sądową w sercu Westminsteru, gdzie każdy oddech wstrzymuje się w oczekiwaniu na werdykt. Marmurowe kolumny, witrażowe okna i skupione spojrzenia – wszystko to staje się tłem dla chwili, która miała wstrząsnąć światem. Książę Sussex, dotąd pewny swego dziedzictwa i ojcostwa, nagle opada na kolana, gdy sędzia odsłania białą kopertę z wynikami analizy genetycznej. To nie jest scena z filmu, to rzeczywistość, w której biurowe laboratorium i zimna nauka genów decydują o przyszłości królewskiego rodu. Za zamkniętymi drzwiami londyńskiego laboratorium technicy prowadzą precyzyjne testy P C R, porównując próbki D N A Archiego i Harry'ego. Kolorowe elektroferogramy z szesnastu loci mówią jednoznacznie, trzy braki zgodności przekreślają przypuszczenia o ojcostwie. Gdy te statystyczne dowody trafiają do sali sądowej, prawo do prywatności i wizerunku ścierają się z żądzą prawdy. A w cieniu królewskich gier o władzę i reputację, dramat syna, który może nigdy nie odnaleźć swojego miejsca w hierarchii korony. Zanurz się w tej opowieści o laboratoriach, marmurach i jednym upadku, który odsłania kruchość nawet najpotężniejszych tytułów. W wieku czterdziestu jeden lat Pippa Middleton wreszcie ujawnia powody swojego rozwodu. Plotki o małżeństwie Pippy Middleton i Jamesa Matthewsa krążyły przez media społecznościowe od miesięcy. Jeszcze kilka lat temu ich historia miłosna przyciągała uwagę całego świata. Zaczęło się od pamiętnego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku, kiedy Pippa, siostra Kate, błyszczała na ślubie królewskim Williama i Kate w opactwie westminsterskim. Przez lata para chroniła swoją prywatność, unikając blasku reflektorów tak znanych z królewskich uroczystości, jednak od dwa tysiące dwunastego roku każdy ich krok był skrzętnie obserwowany. Wreszcie nadszedł czas, by dowiedzieć się, co doprowadziło Pippę do decyzji o rozstaniu.
Zapnij pasy emocji, bo ta opowieść jest pełna zaskakujących zwrotów akcji, dramatycznych uniesień i trudnych wyborów. Burzliwe początki, lata prób i nadziei. Historia Pippy i Jamesa nie zaczęła się gładko. Ich pierwsze spotkanie było jak scena z komedii romantycznej, niby nic wielkiego, niewinne zauroczenie, które szybko zamieniło się w rozczarowanie. W międzyczasie Pippa związała się z Nico Jacksonem, przystojnym maklerem z londyńskiego City, który podbił serca towarzyskich lwic elegancją i ekstrawagancją. Para bywała na wystawnych przyjęciach, fotografowie uchwycili ich czułe pocałunki w Alpach i namiętne tańce na parkiecie klubu w Soho. Plotkowano o szybkim zaręczynach, wszak matka Nico otwarcie ochrzciła Pippę jako absolutnie czarującą. Jednak latem dwa tysiące czternastego roku Nico przeniósł się do Genewy, by objąć prestiżowe stanowisko w funduszu hedgingowym. Odległość i napięte grafiki spotkań nie pozostały bez wpływu na ich relacje. Pippa uczęszczała na kursy francuskiego, by lepiej się porozumieć podczas wizyt, a Nico wracał na weekendy do Londynu. Oboje próbowali ratować związek, ale zmęczenie i tęsknota przepaliły ich uczucie. W październiku dwa tysiące piętnastego roku po niemal trzech latach zdecydowali się definitywnie rozstać. Niespodziewane odrodzenie, uczucie w cieniu rozstania, zaledwie kilka tygodni po rozstaniu z Nico paparazzi zaczęli dostrzegać Pippę z bukietem kwiatów w ręku, w domu Jamesa w Chelsea. Przyjaciele zapewniali, że on nie miał z tym nic wspólnego, ale przecież nie da się ukryć, iż iskra między nimi nigdy nie zgasła. Para znała się od lat, wspólnie brali udział w wyczerpującym wyścigu charytatywnym Race Across America, ponad cztery i osiemset tysięcznych kilometra rowerem, i kolejnym w Szwecji, jeszcze gdy Pippa była z Nico. Te wydarzenia dowodziły, że nawet gdy nie byli razem, zawsze na siebie liczyli. Sylwestrowy wyjazd do rodzinnego Eden Rock Hotel na Sta. Barts okazał się przełomowy. To tam James, który skrycie pielęgnował nadzieję na wspólną przyszłość, ponownie zdobył serce Pippy.
Zaiskrzyło niezwykle silnie, wreszcie zabrzmiało klik, jakby wszechświat wciąż czekał na właściwy moment. Wesele jak z bajki, splendor, tajemnica i królewskie koneksje. dwudziestego maja dwa tysiące siedemnastego roku, w słoneczny dzień pełen oczekiwań, Pippa powiedziała tak Jamesowi Matthewsowi, magnatowi hedge fundów i byłemu kierowcy wyścigowemu. Ceremonia odbyła się w urokliwym, X i i wiecznym kościele Święty Marka w Inglefield, w Berkshire, miejscu, które mogłoby posłużyć za plan filmowy Jane Austen. Tylko trzystu gości, wśród nich księżna Kate w stonowanej, różowej kreacji McQueena, książę William, Harry i małe księżniczki rodu, George i Charlotte jako dumny drużba i urocza druhna. Atmosfera była intymna, choć nie brakowało królewskiego blasku. Pippa zachwyciła kreacją Gilesa Dickena, koronkowa suknia z sercowym motywem na plecach, do tego tiara Robinson Pelham, woalka Stevena Jonesa i jedwabne szpilki Manolo Blahnik. Bukiet z piwonii, frezji i zielonych dzwoneczników dopełnił wiosenną elegancję. Zaś na huczny wieczór para przygotowała przyjęcie z D J, strefą foto, a nawet przelotem historycznego samolotu wojskowego. Czerwona nitka romantyzmu i adrenaliny splatały się w niezapomniany spektakl. Rodzinny raj i codzienność z trójką dzieci. Już w październiku dwa tysiące osiemnastego roku na świat przyszedł ich pierwszy syn, Arthur Michael William. Dostęp do Lindo Wing w szpitalu Świętej Marii to rodzinny rytuał. Kate urodziła tu George'a i Charlotte, a teraz Pippa w tym samym miejscu przeżyła swój najważniejszy moment. W marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dołączyła Grace Elizabeth Jane, a w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mała Rose. Dziś Matthewsowie to pełna piątka, której życie toczy się między zabawą z psami na prywatnym sto pięćdziesięciohektarowym majątku za piętnaście milionów funtów a wspólnym bieganiem po okolicznych ścieżkach. Pippa dzieli się swoją ciążową codziennością na łamach prasy Waitrose, od medytacji po długie spacery i jogę prenatalną. Dzieci, kuzyni dla George'a, Charlotte i Louisa, spędzają razem beztroskie chwile, a ich dom urasta do rangi bezpiecznej przystani.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku para przeniosła się bliżej Cambridge'ów, teraz dzieci mają jeszcze więcej okazji do zabawy z małymi książętami. Cienie za sielanką, pierwsze pęknięcia, choć na powierzchni wszystko wyglądało jak w bajce, za zamkniętymi drzwiami pojawiały się rysy. W ostatnich latach Pippa i James coraz rzadziej bywali razem na imprezach charytatywnych, w klubach czy na Wimbledonie. Przez ponad rok nie pojawili się wspólnie na żadnej oficjalnej uroczystości, ostatni raz paparazzi sfotografowali ich ramię w ramię w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zamiast błyszczeć na czerwonym dywanie, para wybrała życie z dala od fleszy, rodzina, dom, rutyna i pielęgnowanie intymności stały się priorytetem. Oboje rozwijali się w odmiennych światach. James, jako szef Eden Rock Capital Management, pochłaniał dni od spotkań z inwestorami po globalne konferencje, Pippa zaś, zmęczona ciągłym śledzeniem przez paparazzi, pragnęła ciszy i prywatności. Różnice w stylu życia i wartościach zaczęły wywierać presję na ich związek. On, nieustanna pogoń za kolejnymi projektami, globalne rynki, finansowa precyzja. Ona, domowe zacisze, rodzinne spacerki, troska o codzienne szczęście dzieci. Ich ślub pokazał, że potrafią wyznaczyć granice. Mieszkańcy Inglefield otrzymywali specjalne opaski, aby udowodnić, że mieszkają obok kościoła, a media zostały odsunięte na bezpieczną odległość. Lecz nawet najlepiej strzeżony dzień nie uchronił ich przed codziennością, w której kariera męża i potrzeba prywatności żony toczyły nieustanną walkę o wspólną przestrzeń. Rozstanie jako wybór, głos Pippy, kulminacyjnym momentem były narastające milczenia między nimi, nie te wymuszone sam na sam przy dzieciach, ale milczenia w sercu małżeństwa. Pippa, która od zawsze ceniła równowagę między energią zawodową a życiem rodzinnym, w końcu postawiła siebie i swoje potrzeby na pierwszym miejscu. W wywiadzie przyznała, że mimo miłości do dzieci i oddania rodzinie, czuła, że gubi siebie w codziennym pośpiechu i ambicjach Jamesa. W chwili, gdy James rozpoczął kolejny intensywny projekt rozbudowy Bucklebury Farm, Pippa podjęła decyzję o zakończeniu związku, nie z dramatycznym wybuchem, ale z głęboką refleksją nad własnym dobrostanem.
Od kiedy małe Rose zaczęła chodzić, potrzebowała stabilnego poczucia domu, a nie wiecznego przelotu między spotkaniami a międzynarodowymi wyjazdami. Co dalej, choć rozwód bywa bolesny, Pippa i James pozostają zjednoczeni przez dzieci i wspólne zobowiązania wobec rodziny. Ona szuka teraz własnego rytmu, może to czas, by wrócić do pisania, pasji biegowych, a przede wszystkim, by odkryć siebie poza etykietą starszej siostry księżnej Walii, czy seksownej druhny królewskiej uroczystości. On zaś koncentruje się na rozwoju swojej firmy, ale już z większym zrozumieniem, że praca to nie wszystko. Ostatecznie, ta historia uczy nas, że nawet w najbardziej bajkowym związku siła i odwaga, by postawić granice, są kluczem do zachowania własnej tożsamości. Pippa Middleton, w wieku czterdziestu jeden lat, udowadnia, że czasem największym aktem miłości do siebie jest powiedzenie dość.